Witam w kolejnym odcinku na moim kanale z cyklu Autokrytyk <clears throat> motoryzacyjnie. Pozdrawiam wszystkich sympatyków, subskrybentów. Dzisiaj kolejny odcinek techniczny o silnikach. Mianowicie chciałbym powiedzieć co nieco o bliźniaczym silniku jeden cztery T D C I oraz <clears throat> Forda, który tutaj widzimy na, na załączonym obrazku, oraz bliźniaczym silniku oczywiście jeden cztery H D I. Są to silniki oczywiście wyprodukowane, zaprojektowane przy współpracy właśnie zarówno koncernu P S A oraz Forda. Silnik wcześniej zaprezentowany w Fordzie jeden cztery T D C I w takich autach jak Ford Fiesta M K sześć czy Ford Fusion o mocy od sześćdziesięciu ośmiu do siedemdziesięciu koni. Była też wersja słabsza, pięćdziesięcioczterokonna, była też wersja szesnastozaworowa, <clears throat> dziewięćdziesięciokonna. W przypadku silnika H D I. Tutaj te silniki były montowane w takich autach jak Citroen C dwa, C trzy, Citroen Xsara po faceliftingu, Peugeot dwieście sześć, Peugeot trzysta siedem czy Peugeot sto siedem czy tysiąc siedem oraz Toyota Aygo czy Mazda drugiej generacji, także we współpracy właśnie z Fordem. Co można powiedzieć o samym silniku? Tutaj silnik ma dosyć prostą konstrukcję, dlatego że cztery cylindry, osiem zaworów, wtrysk bezpośredni, common rail, pasek rozrządu, nie ma koła dwumasowego, wymiana paska co sto osiemdziesiąt do dwieście czterdzieści tysięcy kilometrów, bez filtra cząstek stałych, wtryski elektromagnetyczne, Siemens, Boscha, w zależności od, od roku produkcji te wtryskiwacze producent zmieniał się. Pojemność miski olejowej około czterech litrów, niecałe trzy przecinek osiem litra. Wymiana oleju co dwadzieścia tysięcy kilometrów albo co roku. Silnik zaprezentowany w dwutysięcznym roku, tak jak powiedziałem, do dwa tysiące dwunastego roku był montowany w różnych modelach Forda, jak i Peugeota, Citroena. Zaprojektowany wspólnie Ford, koncern P S A.
Tutaj oczywiście w dwa, na przełomie dwa tysiące ósmego roku silnik został dostosowany do norm emisji spalin. Zwiększono także moc tego silnika do siedemdziesięciu koni mechanicznych, aczkolwiek e, nie było to za bardzo odczuwalne, że tak powiem. E, dodatkowo zastosowano filtr cząstek stałych w tej, przy tej modernizacji, także tutaj e, to wszystko spowodowało niestety, że awaryjność wzrosła, głównie ze względu także na filtr cząstek stałych. Silnik dosyć trwały co do zalet samego silnika. Ja tutaj sobie wcześniej opracowałem zestawienie takie. Na pewno jest ilość warsztatów mogąca naprawiać ten silnik, czy serwisowanie auta z takiego silnika jest dosyć duża. Łatwa dostępność części, dosyć niskie koszty tego serwisowania. Wtryskiwacze, które można regenerować w przyzwoitej cenie. Największą zaletą jest dosyć niskie spalanie, aczkolwiek tutaj też są zdania podzielone. No jak to każdy diesel, to spalanie jest znacznie mniejsze niż w przypadku silników benzynowych, ale przy większych autach, jeżeli ktoś lubi szybciej pojechać po autostradzie, czy większość czasu także po mieście sprawdza, spędza, że tak powiem, no to te spalanie może nie być takie super małe. Na autostradzie to spalanie niektórzy opisują, że nawet powyżej sześciu do siedmiu litrów przy większych prędkościach, także silnik na pewno do miasta, powiedzmy do, do tras krajowych, gdzie te obroty będą znacznie mniejsze niż na autostradzie, jak najbardziej się nadaje. Także jednostka jest stosunkowo trwałą jednostką napędową, aczkolwiek osprzęt, osprzęt niestety już taki trwały nie jest. Szczególnie w autach po przebiegu sto pięćdziesiąt do dwieście tysięcy. Takie usterki jak turbosprężarka czy wtryskiwacze, które leją, mogą doprowadzić także do usterki, do uszkodzenia silnika tak naprawdę. Także tutaj warto, warto to mieć na uwadze, kupując auto z większym przebiegiem powyżej dwustu tysięcy kilometrów, czy coś było już wymieniane, regenerowane. Do takich usterek jeszcze trzeba na pewno dodać yy, awarię układu E G R, czyli zaworu recyrkulacji spalin. Yy, dosyć słaba kultura pracy tego silnika, także ludzie narzekają na to. Poza, poza turbosprężarką, wtryskiwaczami, jeżeli auto jest wyposażone w filtr cząstek stałych, no to też trzeba zwrócić na to uwagę. Także jednostki są bliźniacze, były modernizowane na przełomie tych lat wszystkich. Dodatkowo w wersji H D I koncernu P S A ten silnik mógł mieć w latach tam dwa tysiące dwa do dwa tysiące pięć szesnastozaworową głowicę dziewięćdziesięciokonny. Wersja tego auta, turbosprężarka ze zmienną geometrią, także najwięcej jest oczywiście silników ośmiozaworowych o mocy sześćdziesiąt osiem do siedemdziesięciu koni mechanicznych. Także tutaj wybór wśród tych silników, silnik w tych małych autach był tak samo popularny jak jeden sześć T D C I, aczkolwiek po dwa tysiące ósmym roku zastosowanie filtra cząstek stałych po to, żeby dostosować silnik do normy Euro pięć, spowodowało niestety, że silnik, powiedzmy, bezawaryjność tego silnika już nie jest taka super. Doszedł kolejny element. Jedynym elementem, który został wykluczony, to oczywiście brak koła dwumasowego. <clears throat> Tutaj na pewno powinniśmy zwrócić uwagę też na e, lanie oleju napędowego na sprawdzonych stacjach. Silnik jest dosyć wrażliwy na, na każde zaniedbanie w tej, w tej dziedzinie, czyli wlanie jakiegoś oleju niepe-, napędowego niepewnego gdzieś na stacjach jakichś, czy kupowanie gdzieś z niepewnych miejsc powoduje, że ten układ wtryskowy bardzo szybko się zatrze razem z wtryskiwaczami, z pompą wtryskową. Także to by było na tyle odnośnie tego silnika koncernu we współpracy Forda, P S A jeden cztery T D C I, jeden cztery H D I. Dziękuję za uwagę, do usłyszenia, do następnego odcinka.